Witam Was w drugiej części unboxingu opróżniania magazynu. Nie przynudzam, tylko robimy unboxing. Tutaj się nie chce. Ten. I mamy tak: Josip Drmić, Schwegler, Moting, Arnold i Arjen Robben. No to teraz będą już karty z Bundesligi, no. A w sumie to już nie muszę tutaj nożyczkami. I tak, Niki Zimling, Rafael Schaffer, Philipp Wollscheid, chyba pierwszy raz się zdarza, że mam 4 powtórki, albo 5 nawet, nie wiem. No to od razu sobie otworzymy tą saszetkę, mega saszetkę, bo tutaj jest aż 10 kart. Ta saszetka była dostępna tylko w Niemczech, nie można było jej kupić w Polsce. I mamy tak, Rafael, Adrian Ramos, nowy zawodnik Borussii Dortmund, Sven Bender, Teschker, logo Stuttgartu, zawodnik FSV Frankfurt AM, zawodnik Brunszwiku, zawodnik Hanoweru, Hoing Sminson i zawodnik VfL Bochum. To teraz może sobie otworzymy Euro 2008, nie posiadam saszetek 2000, Euro 2012. Niepotrzebne mi są te naklejki. Mam dwa komplety. Znaczy drugi komplet to jest prawie pełny. I tak, zawodnik Austrii, kawałek stadionu, mamy Polaka Mariusz Lewandowski, Tomasz Rosicki i Deco. Dobra. Teraz może, o, zostały nam teraz dwie te, to Korea i Japonia. Mam jeszcze chyba trzy saszetki. I jest karta, której nie mam bodajże, jest to 1900, jest to Official Emblem, karta 950 Brazil, logo Szwecji, którego też nie mam. I tutaj zawodnik Belgii, którego chyba też nie mam. Patrick Mbua chyba mam.
Makata z Japonii, Alpay Uzalan z Turcji. No i tak, teraz sobie otworzymy na przykład Champions League 8-9. No otwórz żeż się. No i się porwała, super. Aż kawałek. I zawodnik Atletico Madryt, Antonio Lopez. Manchester United, legendy. Fernandinho z Szachtaru Donieck, Theo Walcott z Arsenalu i z Fenerbahce, Edu Dracena. Teraz pierwszy raz otwieram saszetkę o tą saszetkę właśnie, więc jestem ciekawy. I tak, mamy Thiago z Portugalii, Frank Ribery, Josue, Spycher i Kaniza. No i teraz tak, otworzymy sobie ostatnią saszetkę z kartami. Jest to Match Attax Premier League 13-14. Ostatnio robiłem moje kolekcje, odcinek właśnie z tymi kartami. No to dojdzie 10 kolejnych. Demba Ba na przykład dojdzie, Mile Jedinak dojdzie, Seamus Coleman, Bryan Ruiz, Tom Huddlestone, Kolo Touré. Słyszeliście, że ostatnio brat Kolo i Jai zmarł? Ibrahim? Alvaro Negredo, David De Gea. Dwie karty specjalne, tak mi się wydaje, tak ja widzę. Sunderlandu pomocnik. Star Signing Emanuele Giaccherini i obrońca West Bromwich Albion, Man of the Match Johan Olsson. I ostatnia saszetka naklejkowa Mistrzostwa Świata FIFA World Cup. Z Niemiec, no. Tak dziwnie mi się to powiedziało. Mistrzostwa Świata FIFA World Cup. I tak, Daniele De Rossi, Zelanga i Aqua. To jest jedna naklejka? No, 308.
Jaha Golmohamidi, Claude Makelele i Rafael van der Vaart. Dobra, więc to by było na tyle. Otworzyliśmy kilkanaście saszetek, kart i naklejek. 15 bodajże, ponieważ było 9 naklejek i 6 kart. Więc mam tutaj taką całą kolekcję śmieci i kart i naklejek. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam Was, mówiąc cześć.